Bo Adam na mnie stoi!
Ej! No proszę was!
Oho!
Filip, ty też.
Oho!
Jestem ugotowany.
No ja nie umiem skaczeć.
Ustawcie się wszyscy, takie schody mają być. No,
A!
Ja pierdzielę!
no ja pier... Nie no.
Zabiję cię.
No ja...
No!
No ja...
Okej, podoba mi się ta gierka. No suńcie się! Ja mam klucz!
No właśnie to!
Nie! No ty jesteś te... Cię zostawiamy.
Ej, musimy...
Pacją.
Że...
Żelek.
Żelek!
Żelek, no!
Kurde, już idę, idę.
Żelek!
Kto ma kluczyk? Cassie?
Dawaj, Adam.
Ja mam. No!
Dawaj, ja mam.
<laughs>
O, Adam.
Adam!
No Adam, chodź!
Nie. A, ja.
Jezu!
A!
To.
E, u, e, nie!
No wy debile! No wy debile! Wy, wy debilami jesteście naprawdę.
Skaczcie, bo ten.
No nie skacz.
No skaczcie!
Nie no, kuźwa, no!
No skaczcie, no
No
Nie.
kur...
skacz! Skacz szybko!
Nie skacz!
No nie!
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 Skacz!
Już nie skacz!
No skaczcie, ej, ej, ej.
Ja.
Garmin.
Gamin! No kurde!
No nie, Żelek!
Okej, Garmin.
No nie mogę skakać, bo Adam na mnie stoi!
Ej! No proszę was!
Tam!
Cassie, damy radę.
Tam, Żel.
Tak.
No kurwy.
No mi się udało, naprawdę Cassie!
No jak ty to zrobisz?
No dawaj, skacz! Skacz!
Yeah! Lecimy na sześć.
Ty.
O nie!
O shit. Ej, dobrze, że nie mamy...
Co my ma...
Dobrze, że nie mamy ustawionego tego, że...
No skoczcie, żeby ten.
Yy...
Jeszcze.
A bo to... Ojoj.
Żelek, skacz! No czemu nie skaczecie? Oj, sorry, teraz ja nie skakałam.
O ty!
No kurwy, ale ja skaczę!
No. No.
Jesteście jak coś głupiś.
Adam!
Kurde!
No dobra, ci obądź.
Kurde!
No. Dobra, ja sobie stoję z tyłu.
No synchro!
Debile, no synchro.
No to nie skacz po mnie, to będzie!
Dobrze.
Ono się na nim, ona się na nim zatrzymuje, no!
Jakie...
Jest!
Jest!
Dobra. A to musi kilka razy.
O kurde, ale to zasuwa.
To musi kilka razy.
No, nyga!
No to musi kilka razy uderzyć, debile.
No.
Jest! Let's go!
Jest!
Win!
Suńcie dupy.
<laughs> O
No.
What?
nie.
Trzy, siedem, trzy, siedem, trzy, siedem.
Sześć,
Six, seven. Dobra, muszę być...
Kurde, ej, bo ja kliknąłem B i ogólnie ja stoję.
Ja też.
Kurde!
Kurwa!
Nie, mi z klikiem źle klikłem.
<laughs> Oj, to będzie zły poziom.
Ja pierdzielę.
Dobra, my stoimy.
Dobra. Jest.
Yeah!
Jest, dobra, o dziwo szybko nam poszło. Let's go. Realizacja.
Dobra, ja, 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 ja.
A.
No nie, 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 wyjdź, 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 szybko.
Szybko, Adam! Zgniecie nos!
Żelek. Żelek debilu.
A bo oni tam widzisz, jak stoją?
O.
Zejdźcie, wejdźcie do góry!
Właśnie nie możemy. A dobra, możemy.
<laughs>
Dobra.
Dobra, zejdźcie, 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 ja, ja, ja sam, proszę, proszę, proszę.
No, kurwo, daj mi wejść!
No zejdź.
Dobra, dobra!
No.
Adam!
Właź, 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 właź!
No.
Właź!
No ja,
No kurde,
A,
Nie!
zejdź, zejdź, zejdź!
ja jestem człowiekiem myślącym.
Zejdź, zejdź!
O, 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 o.
Adam!
Czemu wy się cofacie?
No Adam!
Czemu wy się cofacie?
Ja, ja z Filipem, ja, ja z Żelem, ja z Żelem, bo Żel no
Filip! Filip, jesteś Adamem, ja jestem z żelem. Nie mogę!
Co wy macie za głopot z staniem?
nie, no ja, no ja.
Będzie, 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 będzie.
Nie, wiecie, musicie we dwójkę. No wie...
No
Dobra, no i dobra, no dawać.
No dobra, i luzik, powinno przejść.
Jest!
Jest!
Jest, no kurde.
Dobra, w końcu. Chodźmy.
Jak ja szybko wyszłam z tego poziomu.
Boże, dobra, ten poziom był zły.
O kurde, czekaj, co? Nie mamy zapomnieć.
Trzeba, a, trzeba mieć...
A.
Trzeba mieć czas najlepiej ustawiony, patrzcie.
Nie może nikt mieć zero. Nie możesz mieć zero, bo jesteś zerem.
Kurde.
No kur...
No, no kurde.
Kur...
Oj.
Kurde.
No ja...
To jest niebieski.
Cztery, a Filip.
Sorry, sorry, myślik.
Patrz na swój guzior.
<laughs>
Nie śmiejcie się, bo was wcale. No debil, no bratku. Cyk.
Mnie, mniej!
Filipku, ty jakoś ten czas reakcji w tym C S-ie to jakiś lepszy miałeś naprawdę.
Kur...
No Filip.
Jakim cudem dwie sekundy zrobiłeś?
Adam!
Żelek. No w ko...
Kurde!
Nie no.
Kurde, naprawdę! Czas reakcji, czas reakcji.
Sorry, nie widziałam, co się dzieje. Nie widziałam, co się dzieje!
To po co ktoś klika tą myszką?
Kurde!
Nie klikajcie tą myszką, bo każdy się tym się rozprasza.
Właśnie, Ola.
Dobra.
Yes!
Ładny wynik.
O!
Pong! Yo!
No, mamy to odbijać.
Ale fajnie.
Tylko uwaga, bo... E.
No macie to odbijać.
Chłopaki.
Jezu, żelek.
O he, o hell no.
Co tu się dzieje?
Wiem, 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 musimy odbić jakoś. Oj.
Może wieżę trzeba zrobić. Ej, trzeba stąd wieżę zrobić.
O!
A!
Hint!
Aha! <laughs> Tylko coś mi tu nie pasuje.
A, dobra, wy, ja to, ja to wam wyrzucę. O.
A!
Jest!
Myślałem, że to miało to walnąć.
No zabrałeś mi! Ja, no, za ja niosę.
Myślałem, że to trzeba było walnąć.
Zunąć dupę. No ej!
A!
Nie skaczemy, nie skaczemy, czekamy aż to będzie na maksa do góry i wtedy wszyscy idziemy.
Musimy się jako, musimy się jako murek się zrobić.
Czemu nie poszedłeś?
A do, dobra, wszyscy!
Musimy się jako murek zrobić.
Jakaś duża wieża, wieża, wieża.
Murek.
Dobra, i raz, dwa, trzy.
Żelek!
O kurde.
O, jesteśmy, jesteśmy, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Wszyscy murek.
Co ty robisz?
O.
No żelek, co?
Czemu mnie... Czemu ty mnie zabrałeś?
Ja pierdzielę, nie no, debil.
Czemu mnie... Co ty robisz?
Nie, no nie.
Funny, funny. Zostawiam was.
No Adam. A, a nie, no.
Żelek, żelek.
No Żelek!
No, czekaj.
No nie możemy. No skacz!
No skacz.
Skacz!
No żelek, no kur...
A, dobra, sorry.
Adam!
<laughs>
Adam! Filip!
No co ja, no.
Żelek!
Czekajcie, czekajcie.
Mów kiedy, mów kiedy, mów kiedy, no.
Żeluś.
Dobra, no. Julek. Dobra, wait, stop, stop. Teraz trzy, dwa, jeden, ju, no.
No skacz!
Julek.
Bo on nie może skoczyć, dopóki ty nie skoczysz.
O, on, on, on się na Bluetootha on stał.
<laughs> No Żelek.
Ej, czekaj, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, Adam.
No, jest.
Porsfu. Być Pogrus.
Dobra, chodźcie wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Porsfu. Poraflu.
Dawaj.
Teraflu dawaj.
Je, jeszcze
Kacz teraflu.
Ja powiem kiedy.
nie, wait.
Dobra.
Teraz, no dawaj.
Raz, dwa, teraz.
No.
Mam kluczyk.
<laughs>
Aha, tacy jesteście.
Tak. A ja nie umiem wyjść.
Chodź, chodź, chodź.
A ja nie umiem.
Y, W.
No to W kliknij czy coś.
O.
Ja. No dawaj.
Mm. Mm.
Dupy.
Tylko się s- odsuńcie od razu. Na maksa w prawo.
No tak skoczyłeś, że Żelek nie skoczył przez ciebie.
O!
Dobra, Kas niech tak zostanie, Kas niech tak zostanie.
Ej,
Dobra,
No niech tak zostanie.
było.
dobra, dobra.
I ja te tu.
Wait.
Ja ten tu, tam.
To Żelek, idź do góry. Idź do góry, no.
Chcecie mnie zabić.
Dawaj, trzy, dwa, jeden, już.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Dobra. Ty teraz licz.
A!
No Jezu.
Cassie, czemu ty poszłaś od razu?
Ja pierdolę.
No co mam zrobić, jak ja stoję na swoim koniuszku?
No bo to ja muszę, a później ty.
Już mieć koniuszek.
Dobra, trzy, dwa, jeden, dawaj.
Łukasenko.
Żelek.
<laughs>
No ja.
Nawet Filip doskoczył.
Żelek, chodź. No, nie mogę wy- Trzy, dwa, jeden, już.
Raz, dwa, trzy.
O!
Jest.
Jest!
No w końcu, ja pier...
Teraflu.
Dobra, ja kończę. Ja kończę, ja muszę się zbierać, ja muszę się zbierać.
Teraflu dał radę.
O Boże, dobra.
Jo.